W czasach nowożytnych, czy może już nawet nowoczesnych, bo to już właściwie niemal dziewiętnasty, dwudziesty wiek, pojawiło się pokolenie myślicieli, którzy postanowili przywrócić utraconą jedność wiary i rozumu, wskazać, że wywodzą się one ze wspólnego źródła, które w dziejach zostało zapoznane. Jednym z tych, którzy współtworzą to wspomniane przeze mnie grono uczonych, był protestancki teolog Paul Tillich. Niemal wszystkie prace autora teologii systematycznej przenika, tak wygląda z lektury jego pism, przenika myśl o konieczności zachowania jedności boskości i racjonalności, a więc w najszerszym sensie myślenia religijnego i myślenia filozoficznego. Sytuując to zespolenie po tej samej stronie, powiedziałbym, różnicy teologicznej, poddanej zresztą swoistej dekonstrukcji. W jaki to bowiem sposób stary problem utożsamiania tego, co wydobyte z medytacji typowo metafizycznej, mam na myśli Boga filozofii, z tym, co pochodzi z doświadczenia wybitnie religijnego, mam na myśli Boga religii. Jak można to współcześnie ożywić? Tillich wystąpił z pewną całościową wizją, sugerując, że wychodząc od czegoś, co nazwał nieuwarunkowanym albo samym byciem, będzie można zbudować taką teorię filozoficzno-religijną, która likwidując wszelkie przeciwieństwa natury i nadprzyrodzoności, ukaże, jakby to rzec, ukaże szansę nie tylko ich zbliżenia, ale i otwarcia pewnego intelektualnego horyzontu, w świetle którego Bóg może, jak to by Levinas określił, nawiedzać ludzką myśl. Zachęcał do wiary absolutnej i do męstwa, dzięki czemu człowiek otwiera się na nieuwarunkowane, nie poddające się żadnym opisom, określeniom, nawet intuicyjnym wglądom, jak również nie podlegającej żadnej formie dostępnego człowiekowi doświadczenia. Nieuwarunkowany zyskuje natomiast wymiar ostatecznego warunku możliwości wszystkiego, co istnieje i co wchodzi w zakres więzi czy relacji człowieka z Bogiem. Bliżej oznacza to tylko i chyba aż tyle, <laughs> tak przynajmniej ja tę kwestię rozpoznaję, że nasze współczesne zdobycze intelektualne w gruncie rzeczy nie wykraczają poza osiągnięcia teologii apofatycznej i że postulaty Tillicha należy umiejscowić czy usytuować nieco ponad filozoficzną ofertą skupioną na koncepcji, nie wiem jak to dokładnie powiedzieć, ostatniego Boga Heideggera, Heideggera i ponad heroizmem pustyni Derridy. Zgoda na męstwo ludzkich ograniczeń, na życie bez żadnych znaków orientacyjnych, być może ufność w jakieś ślady nadchodzącego mesjańskiego pokoju, wszystkie te pomysły właśnie tych postmodernistów, a nawet i Heideggera w pewnym sensie niewiele odbiegają od propozycji Tillicha, choć jej, jej nad nimi przewaga wynika być może z faktu, że Tillich, tak bardzo wrażliwy na wszelkie aporie współczesności, z całych sił stara się, czy starał się łączyć treści teologiczne z filozoficznymi, nie czyniąc tej przynależności metodologicznego pobojowiska. Objawienie w jego ujęciu ujawnia głębię rozumu i grunt bytu. Prześwieca niejako poprzez język symboliczny, tkany przez szeroko pojęte doświadczenie kulturowe, ale pierwszoplanowo przez przeżycie tak zwanej troski ostatecznej, należącej do kręgu heideggerowskich egzystencjałów, które skierowują człowieka na to, co najważniejsze, nadające życiu sens i wartość, czyli praktycznie na Boga. W tym procesie język religijny pozostaje wyjątkowo strategiczny i rzekłbym kluczowy. A mówiąc precyzyjniej, w symbolu i w micie dokonuje się swoiste ujęcie nieuwarunkowanego. Natychmiast pytam, co to właściwie znaczy? Ano znaczy chyba tyle, że symbol religijny odnosi do świętego obszaru. Nie chodzi tu naturalnie o to, że symbole ukazują realne istnienie Boga. Nie. To przekracza ich siłę. Co najwyżej, a to chyba nie mało, umożliwiają one sensowne ukierunkowanie życia w stronę Boga, zaakceptowanie prymarności nieuwarunkowanego w całej tej zgoła tajemniczej, jak słyszycie Państwo, procedurze.
Okazuje się, iż żadne dowodzenie istnienia Boga w tradycyjnym sensie nie ma najmniejszego znaczenia, gdyż dowodzić istnienia Boga znaczy negować Boga, znaczy negować Go. Nie można również utożsamiać pojęcia nieuwarunkowanego z Bogiem. Być może jedynie z koncepcją czystego rozumu przyjmowanego przez Kanta, choć też chyba nie do końca. Może trzeba przychylić się do interpretacji, według której pod filozoficznym pojęciem nieuwarunkowanego zawarta jest jakaś koncepcja Boga jako mocy bycia, Boga obecnego jako podstawa i źródło we wszystkim, co istnieje. Bóg okazuje się byciem samym, gruntem bytu, mocą bytu, nigdy zaś bytem. Ze swej istoty opiera się niebytowi i nie podlega żadnym prawom obowiązującym pośród bytów skończonych. Po prostu jest, jako żywy, transcendując jednak to, co osobowe. Droga do niego wiedzie nade wszystko poprzez doświadczenia rdzennie mistyczne.